Siema wszystkim, BARTASS się kłania. Pozdrowionka z promowiska w Rotterdamie. Stoję sobie właśnie w Rotterdamie. O, tutaj podeszła znowu pani Mewa. Ona żebra o chlebek. Jak jej się rzuci, to wtedy zlatuje się tu całe stado. <laughs> Jak ostatnio im rzuciłem i pełno ich wtedy siedzi. <laughs> I sępią. Jakby to nie brzmiało, mewy sępią. Chyba to są mewy, no tak mi się wydaje. No ale dobra, nie o to chodzi. Dzisiaj, powiem wam, przy bramkach na wjeździe dostałem o Wi-Fi i hasło na pocztę, tak? Na internet tutaj w porcie. Tak więc nagrywam taki króciutki materiał. Chwilę tylko, chcę zobaczyć, jak to by wyglądało z tym transferem tutaj. Będzie to też taki filmik, mało, że was poinformuję właśnie, że już właśnie w tej chwili, a godzina jest dokładnie 14 za minutę jest 14. Stoję w promie właśnie na porcie w Rotterdamie. Tu już widzimy, prom sobie stoi, czeka. Zaraz powinien przychodzić, podprowadzać, no ale mówię, zobaczymy, ile to będzie zajmowało tak przesłanie takiego właśnie krótkiego materiału. To wtedy już jak będzie to w miarę szybko szło, to po prostu będę wiedział, że jak będę miał jakiś zmontowany materiał, coś przygotowanego, raczej zmontowany, no coś nagranego ciekawego z trasy tutaj, z przejazdu, no to będę mógł już wam to tutaj na przykład dodać, tak? Bo tam szybko tak cudowałem, szybko, żeby tylko przed granicą jeszcze w kraju, przed wyjazdem oczywiście te dwa materiały, które mam, które jutro dodam shorta i w niedzielę dodam monolog. To mam już dodane na serwisie, czekają tylko na publikowanie. Także mówię, powtarzam, dla wszystkich ciekawych, stoję w Rotterdamie, czekam na wjazd na prom z racji tego, że dostałem hasło na Wi-Fi, na internet. Także mówię, zrobimy taki mały eksperyment, zobaczymy, czy się <laughs> uda dodać <laughs> ten filmik, ten materiał, tak? Także zobaczymy. Godzina 14, zobaczymy, o której się ukaże. Trzymajcie się, do zobaczenia. Ja już jak w Anglii będę, to coś tam postaram się jeszcze wam odpowiedzieć, czy tam na fanpage'u, czy gdziekolwiek. Trzymajcie się, do usłyszonka. Hej.